Cześć kochani, witam Was w sobotę w pierwszym vlogu nagrywanym w nowym roku. Ależ mamy pogodę, mgła, zimno. My z Azji na spacerku, już Was przełączę. Proszę bardzo, jest moja Azulka. Cześć, stój, to Ciebie odepnę, stój. Pobiegasz sobie. Poczekaj, jeszcze Cię nie odpięłam, gdzie lecisz? O, wariatka. No wariatka. Nie ma żadnych psów. Ale ona leci po swojego patyka. Tylko że tam pola nie widać, jest dzisiaj taka mgła. Także tak, kochani, zimno, hebel, jak nie wiem co. O, jest trochę osób. Dobra, później się odezwę. Azji już dorwała patyka, ale ja wam zaraz coś pokażę, jaką ona ma dzisiaj energię. <laughs> Znalazłam drugiego patyka. Azji! Azji, zobacz co mam. Co ja mam? Po prostu jakby miesiąc na dworze nie była. No szaleje dzisiaj jak wściekła. O, są dwa patyki. Podwójny iloraz szczęścia. A ja się przyszłam do Was odezwać. Rozpoczniemy dzisiaj tego vloga. Nie wiem, kiedy go opublikuję, jak to wszystko będzie wyglądało. Dlatego, że już mam nastawioną zupę. Jedziemy dzisiaj. Trzeba trochę odpocząć od tego ciężkiego jedzenia. Ja już jestem tak zmęczona, czuję się tak przepełniona tym jedzeniem po świętach. Niby waga nic nie wskazuje, ale ja po prostu aż się czuję spuchnięta od tego wszystkiego. Także zaczęłam ostatnio pić wodę. Są lepsze i gorsze dni, ale jakoś daję radę. Może zacznę oznaczać na Instagramie misję Motywator. To wtedy jakoś tam będzie lżej, bo to jednak dziewczyny motywują. Aśka też pije, więc zobaczymy, jak to będzie. Dzisiaj jedziemy z Azji do weterynarza po jakieś tabletki, żeby ją weterynarz od razu obejrzał. Ktoś idzie chyba znowu. I pazurki jej obciąć. Także zobaczymy, jak nam dzisiaj dzień zleci. Jedziemy dzisiaj też do mojego małego maleństwa, do małej Dzidzi, także sobie ciocia troszeczkę ponosi maleństwo dzidziusiowe. I rozbieram dzisiaj choinkę. Pokażę Wam zamówienie z Madame Justine. Ci, co mnie obserwują na Instagramie, to już widzieli. Jest niekompletne. Przyjdzie mi jeszcze w przyszłym tygodniu reszta, bo jedna rzecz była pomylona, ale to jak będę pokazywała Wam zamówienie, to Wam powiem co i jak. Także później będzie zamówienie.
I rozbieram choinkę. Nie czuję klimatu świąt w tym roku. Dużo osób przychodzi i po zdjęciach widać przestrzeń w dużym pokoju, a jak się wchodzi w tym momencie, jak jest ta ogromna choinka, która zajmuje 1/5 pokoju, po prostu ta przestrzeń ginie i stwierdziliśmy, że rozbieramy tą choinkę, bo jutro znowu mamy osoby oglądające. W Sylwestra dzwoniły dwie osoby, więc naprawdę zainteresowanie jest bardzo duże. I po prostu musimy stworzyć z powrotem tą przestrzeń, więc chowam wszystko, święta uważam za zamknięte. Czas się skończył w tym roku jakoś szybko. Ja zawsze trzymałam dość długo, aż do księdza. W tym roku księdza nie ma, ale i tak długo trzymać nie będę. Choinka się potwornie sypie. No i stwierdziliśmy, że rozbieramy. Tak wczoraj wieczorem napomknęłam mężowi, że aj, już chyba bym rozebrała tą choinkę. On mówi, też dzisiaj o tym myślałem. Ja mówię, to okej, to już chyba pora najwyższa, skoro we dwoje myślimy o tym samym, to trzeba tą choinkę rozebrać. Więc dzisiaj będziemy rozbierać choinkę, ogarniać mieszkanie. Po południu jedziemy jeszcze w międzyczasie weterynarz. Muszę zajechać do Lidla, wieczorem pojadę na pewno do Lidla. No bo gdzież to dzisiaj sobota, no żebym ja do Lidla nie zajechała, trzeba zajechać do Lidla. Z rana nie będę jechała, także widzimy się później. To Wam pokażę, co kupiłam z Madame Justine. Co tam? Co Azji chciałaś? Tak jak widzicie, kochani, zupka się już tworzy. Mamy 8:15, ja już mam bardzo dużo rzeczy nadgonionych. Dzisiaj wcześniej wstałam. Azji też wcześniej wstała. I nadganiamy ten dzień, żeby zrobić wiele rzeczy. Zaraz idziemy rozbierać choinkę, tylko skroję te warzywa. I idziemy rozbierać choinkę. Powiedziałam zbierać, rozbierać? Nie wiem, co powiedziałam. Wczoraj cały dzień przebimbałam, nic nie robiłam. Pobawiłam się trochę nowym programem do obróbki. Wyszłam z Azji na spacer. Co my dalej robiliśmy? Oglądaliśmy wczoraj kolejne filmy na Netflixie. Azji, proszę cię, nie! Posiedziałam trochę na YouTubie i tak dzień zleciał. Wieczorem wzięłam sobie kąpiel, maseczka. Ostatnio straszną przyjemność w ogóle sprawia mi ten taki czas dla mnie, który sobie robię, gdzie zajmuję się wieczorną pielęgnacją. Chciałabym jeszcze dojść do szczotkowania ciała. Nie mam na razie szczotki, ale stwierdziłam, że może najpierw zajmę się po prostu balsamowaniem, bo ja nienawidzę używać balsamów. Po prostu u mnie w łazience jest dla mnie za zimno. I ja z tej łazienki bardzo szybko staram się wychodzić.
Balsamy też mi się ciężko wchłaniają, nie mogę trafić na coś, co się fajnie wchłania. Może dlatego jestem zniechęcona. Latem jakoś nie mam z tym takiego problemu, ale zimą tak, bo wiadomo, przez szyby wentylacyjne ciągnie ten wiatr po kominach i jest chłodno. Także tak, już kończę i Wam idę pokazywać, co to mi z tego Madame Justine przyszło. I od razu poczytamy, bo ja nawet powiem szczerze, tak wzięłam, bo wzięłam, ale w sumie kiedy to się stosuje, jak się stosuje, jakie są efekty, nie czytałam. Po prostu wzięłam, bo chciałam wytestować. Jestem ciekawa, jak działają, bo z tamtych kosmetyków byłam bardzo zadowolona, które dostałam od firmy. A te stwierdziłam, że już skoro mój kod rabatowy się kończył, był do końca roku aktywny, nie wiem, czy jeszcze jest aktywny, nie sprawdzałam, ale do końca roku, mówię, z tego co wiedziałam, że, bo tak mi pisali, że będzie aktywny, to stwierdziłam, że jeszcze skorzystam z tej zniżki. Chociaż wiem, że oni tam co jakiś czas robią 20% rabatu na różne rzeczy, albo na cały sklep, więc pewnie taka zniżka i tak się pojawi za jakiś tam czas. Dobra, łyczek kawy z Wami. Świąteczne kubki jeszcze zostają, myślę, że do końca stycznia, ale już choinka dzisiaj znika. Myślę, że część dekoracji też pewnie zniknie. Azji tylko chodzi i piszczy, nie wiem, o co jej chodzi. Dobra, przechodzimy do mojego zamówienia. To nie jest film sponsorowany, zamówienie opłacałam, tak jak mówiłam. No i tak, pierwszą rzeczą, jaką zamówiłam, to jest kolagen i kwas hialuronowy. Tu już Wam pokazuję, tylko muszę to otworzyć, bo to jest wszystko pozamykane. Bo tutaj szczerze to powinno być coś takiego jak tamte, co miałam serum. Bo to było jako serum. Okej. Tak. I mamy serum, kolagen i kwas hialuronowy. I mamy serum na bazie kwasu hialuronowego z kolagenem, wyciąg z drożdży o działaniu napinającym i odżywczym. Serum spłyca zmarszczki, rozświetla, odmładza skórę. Idealne jako baza pod makijaż, czyli mogę tego używać na dzień. Bardzo fajnie, dlatego że mi już się na dzień wszystkie sera pokończyły, nie mam żadnego serum. A w zapasach serum do twarzy miałam. Miałam to z Yves Rocher, ale ono się dla mnie nie nadaje pod makijaż, bo mi się roluje po prostu makijaż na nim, więc ja tego na noc tylko mogę używać. No i co? Niewielką ilość serum wmasować w oczyszczoną skórę twarzy, pozostawić do wchłonięcia, unikać kontaktu z oczami, do częstego stosowania i tyle. Więc tego produktu jestem bardzo ciekawa. Tak jak wszystkie inne produkty. Mówię, jedyne co to te serum olejowe pod oczy. Średnio mi się sprawdza. Nie widzę efektu żadnego. Dla mnie jest to zwykły olejek pod oczy.
Nie widzę zastosowania tego wszystkiego. Znaczy zastosowania efektów żadnych praktycznie po tym nie widzę. I jest to mega wydajny produkt. Słuchajcie, ja go mam jeszcze tyle. Zużyłam już retinol, zużyłam praktycznie kwas migdałowy. Już mam tutaj tyle. Także końcóweczka. Mówię, lada moment też go wykończę i wtedy przechodzę do Bielendy. Niczego nie kupuję. Nie do Bielendy, tylko do Bandi. Do serum z witaminą C olejowego. Ale to jest coś nie do wykorzystania. Po prostu tutaj ledwo pipetką jak się nałoży, to nawet ja nie nadążam tej pipetki naciskać, bo całość jest tak naolejona, że wystarczy po prostu palcem po tym przejechać. Także no mega wydajny produkt. Mega, mega, mega. I to się tak szybko nie wchłania, więc tego nie można nałożyć 2 czy 3 warstwy. Ani rano tego nie można stosować. Także tutaj to serum bardzo fajnie. Już sobie od razu tutaj wrzucam. Kolejną rzeczą, jaką zamówiłam, czy tutaj jest coś więcej napisane? Nie. Kolejną rzeczą, jaką zamówiłam, to jest mikrodermabrazja korundowa. I tutaj mamy korund i olejek z czarnuszki. Tego produktu byłam bardzo ciekawa, to już wcześniej mówiłam, że chciałabym przetestować. I tutaj mamy tak, mikrodermabrazja o zapachu soczystego arbuza. Boże, jak to pachnie! Kochani, słuchajcie, wiecie co? To ma zapach, jest to kremowe, ale to pachnie jak guma balonowa Hubba Bubba arbuzowa. Ale ma przekozacki zapach. Genialnie. Dobra, jak my to stosujemy? Fantastyczny zapach. O, to będzie przyjemność. To ja chyba dzisiaj już sobie tego użyję. Zaraz zobaczymy, kiedy tego można używać. Soczystego arbuza o właściwościach silnie rewitalizujących i odżywczych. Korund jest doskonałym materiałem ściernym, bardzo dobrym, bardzo drobnym, nie powodującym podrażnienia skóry. Olejek z czarnuszki ma właściwości silnie odżywcze i naprawcze, jest bogaty w witaminy i minerały. Do każdego rodzaju skóry, zwłaszcza skóry trądzikowej, do każdego rodzaju skóry z wyłączeniem skóry trądzikowej i uszkodzonej. Czyli na trądzik nie, już moja Nikola tego nie użyje. Aha, i mamy stosowanie na dwa sposoby, jest na twarz i na dłonie. Stosowanie na twarz: dwie dozy preparatu nanieść na wacik kosmetyczny, maskować skórę twarzy około 2 minuty, spłukać ciepłą wodą. Ok, i później mamy jeszcze stosowanie na dłonie. Dwie dozy preparatu zaaplikować na dłonie, masować skórę około 1 minutę. Po wykonaniu zabiegu nie trzeba zmywać preparatu. No to robimy na dłonie. Ok, open. Dwie dozy było, tak?
Okej. No i zaraz zobaczymy. Ale fajne. O Jezu, jak to pachnie. Mówię wam, tutaj już po prostu wjeżdża Marian. To jest jakby luksusowo, ale fajnie ściera. Takie naprawdę minimalne drobinki są. Koi takie łaskotanie. Rewelacyjny produkt. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało, ale fajnie rozświetlona skóra jest. Minuta czasu. No może nie w tym momencie to zrobiłam, bo teraz przez minutę będę tą dłoń tutaj masować. A tak naprawdę przecież to miało być na dwie dłonie. Dobra. No już się wchłonęło. Już praktycznie nic nie ma. Jest taki lekki... Okej, no tego się chyba nie da tak, żeby tego nie wetrzeć. No chyba, że to się obsypie, bo jednak te takie, wiecie, ten korund cały chyba tutaj pozostaje. Dobra, ale już się wchłonęło, mogę spokojnie. Rewelacja. Po prostu dłonie lśniące. Widać różnicę, że ta była lepiej, dłużej masowana. Okej. Kolejną rzeczą, jaką zamówiłam, to jest maska wygładzająca odżywcza. Tego też byłam również ciekawa, tym bardziej, że jest to bardzo duża pojemność. Ciekawe, jaki ma zapach. Zapach taki, nie wiem, co to jest za zapach. I mamy tutaj olej lniany, glinka i mocznik. Maska żelowa z olejkiem lnianym, glinką i mocznikiem o właściwościach łagodzących, regenerujących i odżywczych. Zawiera w sobie bogactwo witamin i minerałów, usuwa nadmiar sebum, łagodzi podrażnienia i zmiękcza skórę. Polecana do każdego rodzaju cery, także trądzikowej i naczynkowej. No fajnie, to Nikola sobie też przetestuje. Niewielką ilość maski nałożyć na skórę twarzy, pozostawić do wchłonięcia. W przypadku szybkiej absorpcji produktu przez skórę zabieg powtórzyć. Pozostawić na 15 minut i zmyć ciepłą wodą do częstego użytku. Bardzo fajnie, że jest do częstego, to znaczy, że nie jest agresywna, więc no i fajnie, że pozostawia się ją, nie trzeba jej spłukiwać. Zapach ma taki, no nie wiem, nie potrafię opisać. Dziwny jest ten zapach. Ale fajny na dłoniach jest ten efekt. No i dobra, i przyszło mi coś, co jest pomyłką, bo ja zamówiłam żel do mycia buzi, ale do cery tłustej i mieszanej. Dostałam do cery suchej. Być może i ten by się sprawdził, no ale mówię, no nie będę używała czegoś, co nie jest po prostu do mojej cery dostosowane. Nikola też ma cerę tłustą i mieszaną, więc ja zaraz po otwarciu paczki powiadomiłam Madame Justine, że została pomyłka, że zaistniała pomyłka w zamówieniu i Oddzwonili od razu do mnie, żeby ten produkt po prostu zapakować. Oni w poniedziałek do mnie wyślą produkt właściwy, a ten kurier odbierze. No i od razu w ramach rekompensaty za tą pomyłkę powiedzieli, że po prostu, żebym sobie wybrała jakiś produkt od nich ze strony. No ja już nie chciałam być tutaj, bo wiadomo, że jak zobaczyłam, że mogę sobie coś wybrać, to już stwierdziłam, że pewnie bym zaraz postawiła na serum. Ale mówię, już nie będę taka. Wiem, że to serum jest drogie, pomyłka jest dość niskiej wartości, więc powiedziałam im, żeby zobaczyli, co było w moich zamówieniach, w tym zamówieniu i co dostałam od nich do testów i żeby po prostu dorzucili mi coś sami. Liczę na to, że wrzucą mi produkt, z którego po prostu będę zadowolona. Także właściwy żel do mycia buzi, na którym mi bardzo zależało, przyjdzie do mnie w przyszłym tygodniu i zobaczymy, co mi marka Madame Justine tam dorzuci w gratisie. A to wszystko zostaje. Dobra, bierzemy się za rozbieranie choinki. A jeszcze o jednej rzeczy Wam chciałam powiedzieć. Tak wygląda wykończona świeca, ta z Pepco, która była w kalendarzu adwentowym od mojego męża. Tyle jeszcze jej jest i co odpalę, to po prostu gaśnie automatycznie, nie chce się już palić. Także nie do końca się wypala, ale też nie ma aż tak dużego uszczerbku, jeżeli chodzi o tą świecę. Zapach miała dość ładny i powiem szczerze, że wyczuwalny lepiej jak te wszystkie, które miałam z Yankee Candle Delighty. Chociaż mówiliście tam, miałam w kilku komentarzach, że jest to wersja home i ona jest po prostu mało intensywna, że jednak w świecę trzeba zainwestować, więc ja na pewno zainwestuję w świecę. A póki co to już wyrzucam, to już się nie nadaje do niczego, bo to już się po prostu nie chce palić. Więc teraz włożyłam tą drugą białą, którą miałam z taką zatyczką i ta biała w ogóle nie pachnie. Także nie wiem. Dobra, teraz się już bierzemy za choinkę.
No i tak, kochani. I choinkę już rozebrałam. Tutaj jeszcze tylko do tego pudła idą te duże dekoracje. Chyba jednak już ogarnę wszystko, nie będę już zostawiała tych rzeczy. Lampki złożone. Tu mamy wszystkie bombki popakowane w pudełeczka. Plus tutaj jeszcze te, co szklane. I tak, tu czekamy na resztę dodatków. Zaraz te wszystkie bibeloty pościągam. Może tam część zostawię, bo jeszcze jest u Nikoli pudełko, więc zobaczymy. Ale za chwilę ta choinka też zniknie. Przyjdzie mąż, to już ją weźmie od razu na balkon. Zobaczcie, jak się posypało. Strasznie, w tym roku po prostu potwornie nam się sypała choinka. No ale nic. Dobra, do później. A tu Azji, która nie wie, co się dzieje, bo w końcu ktoś jej te drzewko szczęścia wyciąga. Tak, Azji? I siedzi mi przy nodze. O, ten mój pieseł. Patrzcie, kochani, jaka piękna pogoda. Wiosna się zrobiła. Słoneczko świeci. A my jedziemy w gości. Ale bosko, po prostu wiosna. O, kurier. Może paczka do nas? No i kochani, u mnie już dekoracje praktycznie w całości pościągane. Ja się przyszłam z wami pożegnać. Mamy godzinę 20. Dopiero wróciliśmy od maleńkiego niunia. Ten, kto mnie obserwuje na Instagramie, ten może sobie zobaczyć, jak się ciocia dzisiaj wyciociusiowała. Po prostu wynosiłam się dzidziusia mojego kochanego normalnie po wsze czasy. Także zapraszam na Instagrama, w opisie macie link. A z wami się żegnam. Dziękuję wam za dzisiejszy dzień i zapraszam na kolejny film, który będzie jutro albo pojutrze. Zobaczymy, co czas przyniesie. Ja jeszcze muszę lekko ogarnąć mieszkanie, jakiegoś tam większego bałaganu nie ma, bo już sprzątałam. Już salon jest cały, tu jest moja kosmetyczka, salon jest ogólnie ogarnięty, ale coś jeszcze muszę powierzchownie ogarnąć, bo jutro przychodzą osoby oglądać dalej mieszkanie, więc jeszcze są pudła do powynoszenia. O, tutaj pudła, to są pudła z bombkami. Tutaj jeszcze zostanie kilka dekoracji, bo jeszcze mamy taki klimat, ale tam już na przykład jest doniczka, przesadziłam, przełożyłam, nie doniczka, tylko wiecie, o co chodzi. Właśnie. Więc już przełożyłam kwiatuszka i całkiem inaczej się prezentuje. Dobra, żegnam się z Wami, życzę Wam miłego dnia. Ja lecę ogarniać kuchnię, ogarniać mieszkanie i widzimy się w następnym filmie. Buziaczki, pa!